Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod znaku byka. Tu chodzi o osoby, które mają nie tylko Słońce, ale również Księżyc, Ascendent i Wenus w byku. Proszę Państwa, to będzie oczywiście rozdanie ogólne, więc od razu mówię, że na pewno nie wszystkie byki mają taką samą sytuację, nie wszyscy znajdą tu odpowiedzi na swoje pytania, natomiast jeżeli ktoś ma prywatne pytania, konkretne, yy, które chciałby zadać kartą, to proszę o kontakt mailowy, a mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Bardzo dziękuję również za Państwa obecność na kanale, za Państwa yy, wszystkie komentarze, lajki i również zachęcam do subskrybowania i włączenia tego dzwoneczka, bo jakieś tutaj są informacje, że y, mam zapytania, już jest film, a mam zapytania, kiedy będzie film, tak? Więc powiadomienia, żeby przychodziły. Ok, przechodzimy do czytania dla byka na sierpień. Wy w tym miesiącu. No wy, dosłownie wy, bo to jest karta kapłana i to jest właśnie karta byka. To jest cały wasz charakter, cała wa-, całe wasze wnętrze. To jest też rozwój duchowy. Tu są także sprawy rodzinne i związane z hierarchią. Hierarchia może dotyczyć także rodziny, ale również spraw, gdzie mamy kogoś nad sobą, na przykład w pracy. Sprawy rodzinne bardzo szeroko rozumiane, bardzo szeroko. Oczywiście kolejne karty pewnie nam wyjaśnią, o co, o co może chodzić. Co jest dla Was wyzwaniem? Jeszcze jedno do tej karty. Yy, jakieś duchowe prowadzenie, jakieś yy, przewodnictwo, jakaś droga duchowa tutaj może się również objawić. Proszę pamiętać, że ósmego yy, sierpnia przechodzimy przez Bramę Lwa. To jest bardzo ważny moment, to jest nowy rok astrologiczny. Dobrze powiedziałam? No, teraz, teraz będę miała dylemat, czy ja dobrze powiedziałam. I, i jakby tutaj różne rzeczy się mogą zadziać, więc jakby takie, takie yy, klimaty, gdzie my właśnie szukamy jakiejś odpowiedzi na swoje pytanie, jakiegoś, jakiegoś wsparcia, jakiegoś zrozumienia, to będzie właśnie Wam w tym miesiącu dla Was bardzo ważne. Co jest dla Was wyzwaniem na ten miesiąc? Piątka mieczy. Proszę Państwa, piątka mieczy to jest poczucie, że ktoś nam chce zrobić krzywdę, że za naszymi plecami ktoś knuje. Natomiast, natomiast ponieważ to jest wyzwanie dla Was na ten miesiąc, ja bym powiedziała, że tu chodzi o to, żeby albo nie dać sobie tego miecza w plecy wbić, tak, bo to, to jest no piątka miecza, no tutaj może nie jest tak pokazana, ale na tradycyjnych kartach tarota to są miecze wbite w plecy, tak?
Albo druga opcja, nie myśleć tak, nie nastawiać się tak, że ktoś nam może zrobić krzywdę. Dlaczego? Dlatego, że my y, przyciągamy taką energię, jaką wysyłamy, tak? No bo, bo to, to jest ta równowaga. I jeżeli będziemy wszystkich podejrzewać, że ktoś nam chce zrobić krzywdę, że ktoś działa przeciwko nam, że spiskuje, naprawdę takie, takie rzeczy się zaczną dziać, ponieważ ludzie odczuwają niechęć, odczuwają brak zaufania i, i sami się też tak nastawiają, czyli jakby my sami wy, jakby wytwarzamy takie mury, a to jeszcze jeżeli jest mur, to to powiedzmy każdy idzie w swoją stronę. Natomiast jeżeli właśnie wytwarzamy energię negatywną, że, że ktoś chce działać na nas, czy w naszym kierunku źle, taką myśl, no to może to się rzeczywiście zadziać. Więc jakby wyzwaniem jest to, żeby przed takim czymś się przynajmniej energetycznie tak bronić, w sensie, żeby myśleć raczej optymistycznie. Przyczyny obecnej sytuacji. Paź kielichów. Paź kielichów w pierwszej kolejności przychodzą mi na myśl dzieci, przychodzi mi na myśl wrażliwość. I teraz z tą kartą również ta wrażliwość się może łączyć, ponieważ możecie mieć takie właśnie duże wyczulenie na to, że ktoś coś powiedział, że pewnie ktoś tak pomyślał, że ktoś się tak zachował i to na pewno jest przeciwko mnie. Natomiast paź kielichów, oprócz tego, że oznacza dzieci, oznacza także osoby, które jakby wkroczyły do naszego życia, które są nowymi znajomymi, które są naszymi nowymi przyjaciółmi. To są takie raczej relacje, gdzie zakładamy, że to będzie ciepła relacja, że to będzie coś dla nas pozytywnego, opartego na przyjaźni i tak dalej. Więc jakby tu może być ten brak zaufania właśnie do osób nowo poznanych także. Co przechodzi do przeszłości? Piątka buław. Jeżeli mieliście jakieś konflikty, jeżeli były jakieś spory, kłótnie, walki, no to to się powinno w sierpniu skończyć, tak? Mam nadzieję, że to już za Wami. O czym myślicie? Szóstka kielichów. Jest tu ewidentnie mm, połączenie z tą kartą y, pazia kielichów. To są dzieci, to są, to jest rodzina, to są przyjaciele, to są osoby, które są blisko nas, taka, y, t, także tęsknota na przykład. Tak, za kimś, kto, kogo nam brakuje. No, nie tęsknimy za oso- nie tęsknimy za osobami, które y, jakby nie są dla nas ważne, tylko za, ty, za tymi, które kochamy, z którymi y, jakby mamy jakieś takie emocjonalne powiązanie, czy jakieś, y, jakąś inną relację.
Szóstka kielichów może też mówić o chęci powrotu do domu, do przeszłości, do partnera, z, z którym wcześniej byliśmy. Tak, wszystko, co dotyczy y, wcześniejszych naszych y, y, przeżyć, naszych y, różnych zdarzeń w naszym życiu, ale takich, które były pozytywne y, i no chyba, że dołożę kartę i wyjdzie, że nie pozytywne, ale generalnie to jest nostalgia, tak? Jeżeli mamy y, wspomnienia złe, no to się nie pokaże szóstka kielichów. Mm, co w najbliższym czasie? No i mamy koło fortuny fantastycznie, bo, to, bo ta karta mówi, że ruszamy z miejsca, że sprawy nabierają pozytywnego y, obrotu. W ogóle, że się coś zaczyna dziać, że nie ma takiej stagnacji, że nie ma takiego bezruchu, takiego tylko zamyślenia, ale że, że sprawy idą do przodu, że kończą się jakieś blokady, że być może coś, co mieliście w głowie, jakieś plany, jakieś projekty, yy, nie można było wcześniej tego popchnąć do przodu, a teraz właśnie tu się pokazuje, że coś idzie w dobrym kierunku, bo ja zakładam oczywiście koło fortuny, że idzie w dobrym kierunku, tak? To jest właśnie kierunek, tutaj jest jakby takie prowadzenie duchowe, tutaj właśnie jakby wybrany mm, odpowiedni kierunek dla Was, dobry dla Was. Wasze nastawienie. Karma. No dobra, to teraz jeszcze wrócę na chwilę do tej karty, ponieważ y, karta Sprawiedliwość to jest również karta karmy, także oczywiście systemu sprawiedliwości, no wszystkiego, co związanego z prawem, to jest jakby oczywiste. Natomiast mm, to jest, y, to są wspomnienia z przeszłości i to są także relacje karmiczne. Dla niektórych z Was może to wręcz oznaczać właśnie, że myślicie o takim czymś, że jakaś karma Was gdzieś tam dopadła. I to jest Wasze nastawienie i to jest karma, czyli możecie mieć świadomość, że to, co przeżywacie, to, co Was spotyka, to mogą być takie yy, sprawy, które mają nam coś uświadomić, tak? Bo proszę nie traktować karmy, no przynajmniej mam nadzieję, że nie wszyscy tak, tak muszą, jako karę. To jest coś, co ma nas po prostu nam dać coś do zrozumienia. My mamy tyle razy czasami powtarzać tą, tą lekcję, to w cudzysłów biorę, aż wreszcie coś zrozumiemy, aż wreszcie coś się zmieni. I to się zacznie zmieniać, bo rzeczywiście jest ta karta koła fortuny, natomiast no gdzieś tam macie świadomość pewną, że pewne rzeczy trzeba, że tak powiem, odrobić. Wasze otoczenie, dziesiątka monet. Dziesiątka monet to jest dom, to są także yy, sprawy związane z majątkiem rodzinnym, w ogóle rodzina. Dobra jest dobra sytuacja finansowa, więc ja myślę, że tutaj jakby w waszym otoczeniu nic takiego się yy, nie dzieje złego, że, żebyście tutaj mieli jakieś powody do obaw. Yy, Mogą pieniądze do was spływać, niektórzy mogą mieć przepisane, o proszę, już mi się to z tym połączyło, niektórzy mogą mieć przepisaną mm, jakąś nieruchomość, darowiznę albo jakieś zapisane w testamencie, nie wiem, mieszkanie, dom. Niektórzy mogą, bo tu jest jeszcze sprawy prawne, mogą mieć jakiś podział majątku, jakieś spłaty, takie rzeczy, więc jakby tutaj koło tego może, może krążyć w tym miesiącu, u Was mogą krążyć różne zdarzenia. Wasze nadzieje lub obawy. As kielichów. Uważam, że to jest nadzieja, bo as kielichów jest miłością bezwarunkową. I jeżeli ten as kielichów dotyczy tego pazia kielichów, tej szóstki kielichów, to Wy macie nadzieję, że w Waszym życiu nie ma jakichś oszustw, tak jak tutaj, tak, że nie ufamy, że spodziewamy się, że ktoś nam krzywdę robi, tylko że w Waszym życiu jest miłość bezwarunkowa, czyli taka czysta. Nie miłość, która jest na, oparta na jakichś gierkach, na jakimś, na jakichś ustawieniach, na, na podchodach, różne same takie rzeczy, gdzie to wszystko nie jest takie proste. Miłość bezwarunkowa jest prosta. My wiemy, że kochamy i wiemy, że jesteśmy kochani, tak? Więc wasza nadzieja, to jest yy, nadzieja lub obawy, tak? Nadzieja, że taka miłość w waszym życiu jest i kogokolwiek ona dotyczy. Czy to jest dziecko, czy osoba, która jest z wami w relacji, osoba, którą poznaliście, osoba, którą możecie uważać za niedojrzałą emocjonalnie, osobę, osoba, za którą tęsknicie, tak? Macie nadzieję, że to jest coś takiego czystego, że to, że tak w waszym życiu będzie. Coś nie, bez żadnych niedomówień. I rezultat. Król Mieczy. Kim jest Król Mieczy? To, że sprawy prawne, to już mi się potwierdza kolejny raz. Sprawy prawne, formalne i tak dalej, związane z pieniędzmi, nieruchomościami, no to już wcześniej wspomniałam, rodziną i to, to jakby się powtarza. Ponieważ Król Mieczy jest prawnikiem, adwokatem, jest także urzędnikiem, więc te sprawy mogą się tutaj pokazywać. U niektórych może to być lekarz, ale tutaj mi wszędzie inaczej. Nigdzie wcześniej nie wyszedł mi tutaj jakiś problem zdrowotny. Oczywiście te karty mogą pokazywać coś tam dla niektórych na przykład. Mogą pokazywać problemy z, z płynami w organizmie albo nadmiarem tych płynów, które dostarczamy do organizmu i już nie będę <laughs> tego tematu kontynuować. Tak, bo oczywiście cho- może chodzić o, yy, o nadmiar alkoholu. Natomiast w ogóle tego tak nie czuję. Czuję to w ogóle inaczej, ale pewnie niektórych może też to dotyczyć, tak? Biorę drugą talię kart. No mam tutaj na, na spodzie talii piątkę monet. Ona no, ma w tej, w tej talii znaczenie, że na dobre i na złe z kimś jesteśmy. Bo to wcale nie jest oczywiste, że to tak, tak ta karta wygląda. Na niektórych, w niektórych taliach na tej karcie jest jedna osoba. Jest osoba pozostawiana, pozostawiona na lodzie, zostawiona sama sobie, z poczuciem samotności, straty i w ogóle. Tutaj jest na dobre i na złe. No i to jest to właśnie, gdzie jesteśmy z kimś no właśnie, wtedy, kiedy jest trochę trudniej. Nie tylko kiedy jest fajnie i jesteśmy razem i wtedy o, jak jest super, tylko również w takich momentach, kiedy tej drugiej osobie jest ciężko lub kiedy nam jest ciężko i druga osoba jest z nami. Najpierw zapytam o kartę piątki mieczy. Siódemka kielichów. No macie tutaj takie wyobrażenia różne, emocjonalną huśtawkę taką. Spodziewacie się, że może ktoś was tutaj, nie wiem, oszukać, że no nie jest to fajne. No to jest dla was wyzwanie, żeby nie wyobrażać, żeby w żadne skrajności nie popadać. Dlatego, że w siódemce kielichów jest wyobrażenie, że wszystko można mieć, a w piątce mieczy, że niczego nie można mieć i jeszcze nam coś odbiorą i odbiorą nam, nie wiem, godność, dobre imię i w ogóle, i w ogóle. Więc wyzwaniem dla was jest to, żeby to wyważyć, ale wy to zrobicie, dlatego że wy się pokazaliście osoby z, z, z podznaku byka w swojej energii. Jesteście znakiem ziemskim, potraficie stać twardo na ziemi, tak? Szóstka kielichów. Powiedziałam, że o nią zapytam. Król monet. No to jest wasza tęsknota za czymś, za jakąś stał, stałością, stabilizacją. Yy, może to być także tęsknota za swoim yy, partnerem, za swoją yy, wcześniejszą pracą, yy, za ojcem. Tak, bo to jest, o, yy, Król Monet jest osobą, która jest ważna w naszym życiu, od który, która jak, jakieś nam zapewnia takie poczucie bezpieczeństwa materialnego, więc może to dotyczyć takich rzeczy, ale to jest także opiekun rodziny, tak? Osoba, która jakiegoś, jakiś ma też dorobek. No i to jest też wasza karta, czyli jakby przy was się też ta nostalgia pokazuje. Mhm. Koło fortuny. Jakie sprawy do przodu ruszą? Te sprawy, które was bolą, te sprawy, które spowodowały, że no właśnie, ta piątka mieczy, trójka mieczy, że wyście się poczuli, jakby wam ktoś zranił serce, że ktoś był niesprawiedliwy, że ktoś no niefajnie wobec was postąpił, że może jakaś utracona miłość. Wszystko, co powoduje, że się źle czujemy, że jest nam przykro, tak? Nie tylko z powodu miłości. To, że tu jest akurat serce, to nie ma znaczenia, bo nie na wszystkich kartach tu jest serce. Sprawy, które były dla nas przykrością, może jakieś konflikty, może ktoś coś powiedział, może ktoś za naszymi plecami coś zrobił przeciwko nam. To rusza do przodu. I wy jesteście jakby świadomi w karcie tej sprawiedliwości, że dzisiaj to ma prowadzić do, tylko już do zrozumienia czegoś.
Nie do jakichś jakby, nie wiem, jakichś tam spraw, które mają Was pogrążyć, tylko do zrozumienia. No dobrze, zapytajmy wobec tego o Króla Mieczy. Król Mieczy to osoba spod znaku bliźniąt, wagi lub wodnika. Jest to ktoś dojrzały, ktoś inteligentny, intelektualista, osoba, która analizuje. Może oczywiście taka osoba się pojawić w Waszym życiu, jak najbardziej. Jeśli chodzi o znaki zodiaku, no to tutaj osoby mamy tylko tutaj, tu mamy byka. No jeszcze tutaj mamy wagę, ale waga nam się tu powtarza. Mm, więc dla niektórych to może być wprost poznanie takiej osoby, ale wcześniej wspomniałam również, jakie zawody może wykonywać, jakie sprawy mogą tutaj się pojawiać w związku z taką osobą, więc jakby tutaj dopytuję. Trójka monet. No zdecydowanie sprawy formalne, prawne, umowy. No tutaj są naprawdę, to są podziały majątku, jakieś spadki, jakieś testamenty, jakieś darowizny, yy, rozliczenia, takie rzeczy tutaj są. To, to się u Was, u wielu z Was to się pokazuje. Natomiast trójka monet jest w ogóle du- dużą sprawą, dużym przedsięwzięciem w naszym życiu. I jeżeli y, to dotyczy jakiejkolwiek umowy, jakichś ustaleń, jakiegoś kontraktu z taką osobą, coś jest takiego związane, to może być notariusz na przykład, albo Wy spotykacie taką osobę prywatnie, y, no to tutaj jakieś dogadanie może być, jakieś spotkanie. Może macie nadzieję związaną z tą osobą, bo to jest też ta waga, no więc jak najbardziej. Ale głównie pokazują się jednak sprawy finansowe, tak? No dobrze, jaka rada dla Was na miesiąc sierpień? Dziewiątka mieczy. Dobra, już nie myślcie o tym, że może być źle, że może ktoś Wam zrobić krzywdę. Nie martwcie się już na zapas, tak? Bo yy, fundujecie sobie tylko bezsenność i, i takie, no, kiepskie samopoczucie, umówmy się. Trójka mieczy, piątka mieczy, dziewiątka mieczy. Zresztą te karty lubią chodzić w parze, no ale się nie dziwię, bo to jest takie nadmierne myślenie. Ale ta karta pojawiła się jako rada, czyli jakby nie zawracać sobie głowy y, sprawami, na które wpływu nie mamy i nie zamartwiać się na zapas, żeby po prostu nie przyciągać takich historii, bo to tak działa, że y, energia podąża za uwagą. Jeżeli my na czymś się skupiamy, to przyciągamy taką energię, tak? Czyli jakby myśleć pozytywnie, a nie negatywnie. Życzę Wam dobrego miesiąca, życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam.